No i siemandero, w ten pochmurny dzionek. <laughs> Kolejny pacjent do rozpierdzielenia. Sprzedający powiedział, że to jest silnik od Opla Signum. Nawet, żebym nie słyszał o takim klamocie. <laughs> Ale niech będzie, od Opla Signum. Silnik 2.2 TDI, czyli dieselek. Zresztą widać, bo tutaj są, o, tu właśnie świece są żarowe. No i co? Nie będzie tutaj jakichś spektakularnych zarobków na tym wielkim silniku, no bo jest kadłub silnika żeliwny. Także ściągamy z niego czerep, czyli głowicę, jest aluminiowa. No i micha olejowa też jest aluminiowa. No i na pewno tłoki będą też aluminiowe. Także nie pozostaje mi nic innego jak co? Jak brać się do roboty. Opowiadam, co będę robił. Najpierw ściągnę tutaj ten czerepek cały aluminiowy, czyli pokrywę zaworową. No i później zwalę tam ten cały wałek, czy tam co tam będzie, nie wiem. I ściągnę głowicę, no a potem kładł, ściągnę aluminium, czyli całą tą michę olejową. <laughs> Michę. No i co? No potem tylko tłoki wywalę, wyczyszczę wszystko z żelaza i będzie pozamiatane. Także co? Nie pozostaje nic innego, jak tylko brać się za robotę. Aha, silnik waży 135 kg. Zapłaciłem za niego złoty 10 za kilogram. Z tego względu, że jest ten właśnie tutaj odlew żeliwny. <laughs> Szkoda, że nie aluminiowy. Ten cały blok. Także złoty 10, 135 kg sobie przeliczcie. Także co? Jadę, rozbieram. Nie będę się opierdalał. No i tak jak mówiłem, czerep ściągam w diabły. Mój kluczyk daje sobie radę z tymi całymi tutaj śrubkami. Jak na razie nie trzeba ich popuszczać. No i tak. Mamy ściągnięte. Oczywiście tu później będę jeszcze czyścił z tych wszystkich uszczelek, tego wszystkiego, ale tu jest taki zacny odlew ze 3 kilo może. Dobra, także już jest coś rozebrane. Oj, sorry, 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 Winnetou, sorry, Winnetou. <laughs> Dobra, teraz tu chyba dziesiątka kluczyk, a więc dziesiątka, gdzie jesteś, dziesiątka? No i dobra, rozkręcę tutaj ten cały ten wałeczek. O, nawet mój. No i tak, i wałek zaraz będzie wyswobodzony. Śrubki zabieramy.
Miejmy nadzieję. A nie, o, widzisz, dobry aspekcik, aluminium. <laughs> Superaśna sprawa. Wyjdzie? Czy trzeba będzie go, kurczę? No, wyszedł. O, proszę, jeszcze z łańcuchem, kurczę, nawet. Także łańcuch zwalamy. Zębatka jak świeża jeszcze wygląda. Kurka wodnych pięć. Bardzo dobrze. I tutaj ten cały wałek też niczego sobie. Nie ma żadnych, kurczę, tutaj wżerków. Także ściągnięty. Biorę kawałek rurki. No i popuszczam te wszystkie śruby, które dobijają głowicę do całej reszty silnika. I zaraz głowicę będziemy ściągać, kurczę. No i proszę bardzo, się udało. Także uwaga, teraz tam kurwa wszyscy, co mają słabsze <laughs> kurwa żołądki. Będziemy otwierać czerep, będzie kurwa mózg na wierzchu. <laughs> Także otwieramy. Ale mleka się najebało. Jeszcze kurwa chyba ten. No jak tu kurwa ta głowica wygląda od spodu. Jest jeszcze kurwa chłodziwo mleczne. <laughs> Czyli wiadomo, jak mleczko, to znaczy, że kurwa gdzieś coś kurwa się mieszało, woda z olejem, kurwa. Także <laughs> nie ulega wątpliwości, dobrze, że ten silnik trafił do Siemandera. Także co, głowica na stół, będziemy ją rozbierać jeszcze. No i dobra, i rozkręcamy mu tą mychę olejową. Po kolei, nawet nie potrzeba popuszczać śrub, same idą. No i wszystkie śrubeczki od mychy odkręcone, miejmy nadzieję, że pójdzie, że znowu się Mandero nie nawali. O! I uwaga, teraz tam <laughs> rzekłbym, kurwa, że kto ma słabsze koła nerwy, nie? I słabszy żołądek. Także uwaga, bo będą flaki na wierzchu. No i parą! Ależ tu jest cudów, kurczę, niebożych, kurwa. No i oczywiście tutaj aluminium wszystko, także zarąbiaszczo. Siemandero się cieszy. No a tutaj mamy całe trzewia. To trzeba będzie ściągnąć. Może to jest jeszcze jakiś szlachetny metal. Pod powłoką <laughs> olejową, czarną. <laughs> Nie, to by było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Nie wiem, co to jest, ale to chyba pompa jakaś, kurczę, olejowa. Tak mi się coś zdaje, kurczę. No dobra, będziemy rozkręcać, bo musimy się dostać do, <laughs> haha, wiadomo, kurczę, do tłoków ameliniowych. Także. No i proszę bardzo, cała pompa schodzi. <laughs> Siemandero sobie poradził z nią. Piękna pompa. Zobaczymy, może to jeszcze jakieś metale szlachetne będą w środku. No i dobra, także pompa Także proszę bardzo, silniczek ustawiony, kurwa, specjalny dla starego Siemandero, <laughs> żeby nie musiał kurwa mocno dźwigać. No i co, próbujemy to zwalić. Ale chyba coś to, kurczę, jeszcze tutaj trzyma. Może trzeba puknąć, stuknąć gdzieś. Jak to powiadają, bez stukania, bez pukania nie pójdzie nic. Absolutnie nic. O! Coś strzelnęło. No i zeszło! Całe aluminium zeszło. Razem z pompą wody tutaj. O, proszę bardzo, tu jest pompa wody. Także o. No i proszę bardzo, wywalamy tłoki. Jeden po drugim, jak za Bugim. Jeden tłoczek. I proszę bardzo, tak to już wygląda. Aluminium na stole. <laughs> Czyścimy to. Jeden tłoczek wyczyszczony już, proszę bardzo. Tutaj jest kadłub w skrzyneczce. Ledwo go tutaj przytarmosił. Tam jest złomik z poprzedniego silnika. No i tu aluminium z poprzedniego silnika. Także kurczę się zaczyna to wszystko ładnie klarować. <laughs> Jestem niezmiernie zadowolony, że jest akurat tyle aluminium, bo liczyłem tylko na to i na to. A tu jest to, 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 tam, to. Ha, kurna! Zarobek gwarantowany. Na razie. No i tak jak widać, szanowna publika, kurna, <laughs> że tak się wyrażę, progres jest zajebisty, <laughs> czyli wydajność. Tutaj mamy, kurwa, tutaj, o, w tej miseczce, kurwa, już mamy, troszeczkę tutaj krwawi mi, kurwa, siostro, kurwa, siostro, krwawi. Trochę wytrzemy, krwawienie delikatne. Także tutaj w misce olejowej mamy czyste już aluminium, tłoki, nie tłoki, duperelki. Tam kawał takiego dziadostwa aluminiowego też, czyste już, oczyszczone. No i teraz się biorę za głowicę. No i zostanie tutaj jeszcze czerep. <laughs> Na potęgę magicznego czerepu, czy jakoś tam było? He-Man. <laughs> No i tu jeszcze też takie coś tam potłuczone, kurczę, od filtra. Też będziemy czyścić. No co, za niedługo będę to ważył wszystko, będę to ważył. To cholerstwo, kurwa, nie wiem jaka na przyczepę wciągnę, kurwa. Chyba jakieś, kurwa, trzeba będzie, kurwa, jakieś, kurwa, ten, technologię antygrawitacyjną, kurwa, zastosować, kurwa, i ją zapierdolnąć na przyczepę. Ale to, kurwa, w przyszłości. Poniedziałek. No, także tutaj, kurwa, proszę bardzo, kurwa, no, progres jest. Zajebiście. Także co, nic, tylko będę kontynuował <laughs> swą walkę. No a tak usuwam gniazda zaworowe. <laughs> Gniazda orłów. Najpierw biorę to, nacinam.
O. Nacinam to, później delikatnie z jednej strony, na przykład z tej, pukam. O tak. To się chyba trochę wysuwa. No i wyciągam całe gniazdko. Potem drugi. Wyciągam całe gniazdko. Następny. Proste? <laughs> Proste. O. No i cała filozofia. Wszystkie gniazdka tak w ten sposób wyciągam. Także wiecie już? <laughs> Opłaty, kurczę, za pomysł poproszę. <laughs> Żartuję. To jest ciekawa rzecz, zobaczcie, o, widzicie to? To nie jest dziura w zaworze, tylko to jest tyle nagaru tutaj. <laughs> To nie jest dziura w zaworze, to jest, kurwa, to jest nagar. Tyle nagaru jest. Proszę bardzo. Tyle nagaru było. A już co tam, kurwa, w środku jest jeszcze, o Jezu. Także <laughs> ciekawostka. Nie? Zarąbiaszczo, ja cię nie chcę martwić. Tyle, kurwa, nagaru. Proszę bardzo, tyle nagaru. No i teraz uwaga, szanowna publiki, pokażę, jak wyciągać zaślepki kanałowe, <laughs> wbijane takie na wpasowanie. A więc jak ja to robię? Ano, nawiercam z boku dziurkę. O. Potem biorę wkrętak zaostrzony, kurczę, tak o. Lekko wbijam. O, proszę bardzo. I wyszło. I zaślepeczka wyciągnięta. Proste, proste. Trzeba tylko wiedzieć jak. No i proszę bardzo, całe aluminium rozpierdzielnięte. <laughs> Na drobny mak, wyczyszczone wszyściutko. Także co, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko to zważyć. Cholerstwo, ileż to waży, co niezwłocznie czynię. I zaraz zrobimy podsumowanie na papierze, a raczej na tej tutaj tablicy. <laughs> Bo jak to powiadają, liczby nie kłamią. Zobaczymy, ile zarobiliśmy na tym całym silniku 202 TDI albo CDTI, nie wiem jaki tam ten, w każdym razie od Opla Signum. Wielki silnik, kurczę, 135 kg. Także co, robimy podsumowanie. Ważę i zaraz na papierze wszystko będzie wiadomo, ile żeśmy, znaczy ile żeśmy, ile ja zarobiłem na nim. Także na razie. No i podsumowanko. A więc tak, silnik ważył około 135 kg. Kupiłem go po złoty 10 za kilo, czyli to zapłaciłem za niego 148,50. Aluminium było 27,2 razy 6 zł. Cenę daje 163, a więc już za same aluminium mi się silnik zwrócił. Do tego jeszcze żelazo 107 kg razy złoty 20 daje 128 zł i 40 groszy, czyli razem 291,60. To jest taki suma, za ile to wszystko koła ten cały złom będę sprzedawał. No i wiadomo, od tego 291 odejmujemy 148, czyli koszt silnika. No i dla Siemandero zostaje 143 zł. 143 zł, zacny wynik. Roboty około 8 godzin, bo tak trzeba było to mocno napierdzielać, żeby to wszystko rozebrać. Także co, jeżeli filmik się podobał z rozbiórki tegoż silnika z Opla Signum 2.2 TDCi albo CDTI, cholera go tam wie. Także co, paluch w górę, daj ta suba, no i siemandero, do następnego razu.